No hejka, znowu mnie słabo widać, wiem. Tym razem będzie to filmik, jestem sama, więc nie mam różnych nowych tematów i w ogóle. Ale będzie to filmik o gazetach. Mam tu przygotowany... Aaa, mój mikrofon, kurde. Mam tu przygotowany taki stos gazet. Przepraszam za to. A, mój mikrofon i tak dalej. <laughs> Ale, no dobra. Um, I po kolei każdą y, gazetę krótko omówię, a później może będą jakieś nowe informacje. Mój brat? Nie mój brat. A więc pierwsza gazeta, nie wiem czy widzicie, to jest Twist. Na okładce tutaj mamy Selenę, tutaj, <laughs> tutaj mamy Taylor. Selena i Taylor. Yy. I tak, yy, w tej gazecie były takie obrączki. Mam tu je takie z serduszkami. Tutaj proszę takie. Takie. Były one dwie. Tak, wiecie, że dla przyjaciółek i w ogóle. To jest... A, nie wiem, czy mam tutaj moją najnowszą gazetę, ale to nie jest moja najnowsza gazeta. Ale tak, ja przeważnie biorę, kupuję gazety nie dla dodatków, ale dla horoskopów i dla mody. Nie, nie za bardzo widać, ja wiem, ale może coś tam się dojrzycie. Może macie tą gazetę, sobie przejrzyjcie. I tak, ja mam znak zodiaku Panna. I w tym wydaniu Twista akurat jestem Rupertem Grintem. Też <laughs> interesuje mnie to, kim jestem, no bo to jest dla mnie czasami śmieszne. Tutaj są fajne informacje, szczególnie podoba mi się ten Cristiano Ronaldo, tutaj taki nagi jest, znaczy no nie nagi, bez koszulki. <laughs> Ale dobra. Tą gazetę już odkładam. Następna. Star Quiz. W tym był, były kosmetyki i zestaw do włosów. Mam tu taką spinkę, nie na tej stronie. Na tej stronie mam taką gwiazdkę i te kolczyki też mam gwiazdki, no to to było właśnie z tego. Tutaj jest trzydzieści pięć testów. Tak mnie to wciągnęło, że rozwiązałam wszystkie w dwa dni. I są też karty do wróżenia. Więc naprawdę warto sobie kupić, chociaż... Nie, to jest nowa gazeta, akurat na lipiec dwa tysiące dwunastego i to jest wydanie trzecie, więc niedawno to pewnie wyszło. No są różne takie fajne. No nie wiem, kupcie to zobaczycie. Następna gazeta, Trzynastolatki. Yy, w tym wydaniu były kabaretki, ale to jest stare wydanie, ja to kupiłam niedawno. Oj, przepraszam. Ja to kupiłam niedawno, ale to jest ze wrz-, z września dwa tysiące jedenastego roku. Um, fajne, fajne były te kabaretki, są, bo je nadal mam.
Tak, tu były kabaretki, to już mówiłam. Jest tutaj taki fajny styl, look można powiedzieć. O, jest dużo styli, tak? Tutaj mamy takie. Ja wiem, już to powtórzę, wiem, że możecie nie widzieć, ja to pokazuję tylko dlatego, że nie mam jak nagrywać, nie mam co nagrywać, nudzi mi się i w ogóle. Ym, też polecam, ja to kupowałam blisko Niegowa, bo tam mam rodzinę, no to... Następna gazeta to jest Bravo Girl z takimi kolczykami, piórkami, to pewnie nie jedna dziewczyna to ma, bo to jest ostatnio, to w lipcu, o lipcu, ale nie, było nowe też Bravo Girl chyba już. I tak. Były cztery kolory do wyboru. Ja przeglądam zawsze gazety z dodatkami, bo dodatki są, jeśli już kupuję jakąś gazetę z dodatkami, to dodatki są dla mnie ważne, nie tak, że plum, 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 kupię sobie i to mi się podoba. <laughs> Nie, ja muszę przejrzeć i w ogóle. I tak, w tym były super modne kolczyki, takie jak ma Bella i ja mam dokładnie taki sam kolor. Mam różowy, chociaż chciałam poszukać sobie niebieskich, ale były tylko zielone i różowe, ale zielone były takie mdłe. Jeszcze jest niebieski i żółty, różowy, zielony, niebieskie, żółte. No i tutaj jest fajne, fajny komiks, tak jak wreszcie. Um, bardzo mi się też podoba, jak są w gazetach dowcipy i kawały. No i to tyle <laughs> z tą gazetką. Bravo Girl. Druga. Y, Tutaj była, był ukochany naszyjnik gwiazd, taka, takie I love, może przybliżę, tutaj może będzie widać, o, coś takiego było. Nie za bardzo widać, wiem. Hmm. No i tutaj, no co mogę o tym powiedzieć? Tak sobie przelecę szybko. O! Jest fajny plakat. O! <laughs> Leci mi gazeta. Fajny plakat jest Beyoncé. No. I w tym wydaniu, o, nie patrzyłam tam kim jestem, ale w tym wydaniu jestem znowu Rupertem Grintem. No poważnie mówię. Dobra, dalej. Teraz mam znów twist. Tylko że to był y, naprasowanki na bluzkę. Y, ja szczerze chciałam Rihanę, ale jak patrzyłam, to była Selena Gomez, więc nie chciałam kupywać, chociaż ją lubię. Y, ale jednak kupiłam gdzieś indziej, patrzyłam te gazety i był, mm, była Lady Gaga, więc no już musiałam, bo chciałam mieć bardzo tą gazetę. Mm. Czerwiec dwa tysiące dwunasty, więc nie taka stara gazetka. W tym wydaniu na przykład jestem, gdzie jest tutaj horoskop, tylko ha ha ha.
A, i w tym wydaniu jest takie, podobne mi się, muszę sobie kupić nabłyszczacz do włosów, takie jak używa Bella, tutaj jest. Zaraz wam przeczytam o tym. Nabłyszczacz do włosów Marlin, około dziesięć złotych. No i to tyle. Mój brat wszedł, więc do widzenia.